Jesteśmy w Konińskim Schronisku dla Bezdomnych Zwierząt, a okazją jest nowa tabliczka dla naszego nowego podopiecznego, Gryzaka. No i przy okazji Światowy Dzień Zwierząt, e, czyli dzień, w którym tę tabliczkę powiesimy. Ale chcemy porozmawiać nie o Światowym Dniu Zwierząt, a o tym, że schronisko wspiera e, osoby, które adoptują psich seniorów.
Jeżeli ktoś adoptuje u nas starszego pieska, który wymaga leczenia, e, bierze jakieś konkretne leki lub wymaga kontrolnych e, wizyt, na przykład U S G czy, czy echo serca, to my wspieramy tych właścicieli, finansujemy te, te zabiegi, wspieramy również lekami, bo zdajemy sobie sprawę, że wzięcie takiego seniora jest na pewno obciążeniem finansowym, ale lepiej, żeby miał ciepły kąt, a my będziemy płacić te wszystkie zabiegi, niż żeby siedział tutaj u nas w klatce, a szczególnie teraz na zimę, żeby nam tutaj marzł.
Dlatego zachęcamy do adopcji psich seniorów. E, udało się, że Talib znalazł dom. Mamy nadzieję, że Gryzak znajdzie również e, ciepły kąt na starość.
Bardzo fajnie.
To już jest piętnastolatek. Gdzieś nam, a tam nam uciekł. E, I słuchajcie, tutaj tych psich seniorów jest sporo, więc e, przyjeżdżajcie do schroniska i e, bierzcie psiaki, zwłaszcza teraz, kiedy zaczęło się robić zimno.
Ale Talib właśnie dzięki tutaj ogłoszeniu L M znalazł ten domek, bo pani przeglądała, zobaczyła go i stwierdziła, że pomoże temu pieskowi, żeby znalazł sobie.
Dlatego trzymamy mocno kciuki za kolejnych psich seniorów i za Gryzaka.
Tak, miejmy nadzieję, że to też znajdzie. Tak.